Dzisiaj nagrywamy Clash Royale. Tak. Podobnie dzisiaj nagrywam Clash Royale i będzie Clash Royale, ale Clash Royale. Tu są takie szkielety. Co się stało? No niestety, dziś nie pogramy w Clash Royale, bo jest aktualizacja. No to zamiast Clash Royale. Poczekaj. Zamiast Clash Royale pogramy w małpki. Nie, tego nie, tego nie. Tego też nie, tego też nie. No to nie. Clash Royale skasuję. Miałam Clash Royale, ale i zainstaluję. No, co będę musiał skasować. Dobra, nie. To pogram, dobra, pogramy w małpki. Aha. To pogramy w małpki. Dobra. Ciekawe, czy dziś trafię kobrę. Jeśli mi telefon da trafić małpki. Nie małpki, tylko kobrę. Nie! Wczoraj co chodziłem bossa. 20 zł, please. 30, dobra. Ale właśnie chciałam 30. Dobra, to teraz to. Dobra. Gramy o 20 zł. Dobra. Dobra. To dziś ciekawe, co trafi dziś kobrę. Nie wiem. No. Ja tak nie mam tutaj. W moim domu nie mam prawie internetu. Nie, zmieniam mapę. Jak dzisiaj wam nie trafi kobra, to zmieniajcie mapę. No, dobra. Bo może być.
Dobra, to może być. Nigdy nie trafię kobry. No, dzisiaj. W tym odcinku może nie trafię kobry. Co? Nie mam internetu! No, mam. Nie! No. Nie mam chociaż więcej. Dobra. Co? Nie. No to przegram. Pewnie. A nie, dobra, nie przegram.
Dobra, wygram to. A chłopek pewnie przegra. Jeśli będę ustawił balony, to przegra. Dobra, jednak nie przegra, on ma czarodzieja. Ale nie na maksa pewnie. Bo jeśli ustawię to, to ginie. <laughs> Co? To mi traci HP. No nie, oni się strzelają. Tak nie można. Dobra, a teraz ustawiamy takie. Ciekawe, co oni są. Co? Pali się, pali się. A. On tego balona nigdy nie pokona. <laughs> A nie!
Bam! Dobra, to teraz chłop pewnie zginie. No. Może zginie. O nie. Okej. Postawię tu drugiego czarodzieja. O no! O no, to będzie w ogóle trudne. Dobra, nie, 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 ginę już. Nie! Nie! Nie, co za menda. Menda powinna iść do psychologa. 15. Dobra. Teraz może mi się trafi kobra. Jak nie, to będę przechodził challenge. Chyba. No nie wiem teraz. No nie wiem. Sam nie chcę challenge robić. Ale nie. Nie będę. Jak zginę, to kasuję. To nic, nie, nie, nic. To zrobię tak. To będę musiał chodzić naokoło, na górę i na dół do drugiego dnia. To czyli do jutra będę tak robił. Jak zginę. I kiedy to się łączy, halo? Na chwilę wyjdę. Teraz wejdę. Ała! Ała! Ała!
No i kiedy to się włączy? Nie ma tu internetu. No to no cóż, nie będę teraz. Teraz sobie trochę no nie wiem, tylko pokupuję. Jak nie będzie, to nie. Nie kupuję. Dobra. Ja nie będę mógł nic kupić. Nie. Dobra. Kobra kosztuje 500 zł. Nie, 5000 znaczy. Raczej. Co? Nie mam go! Dobra. Czy tu coś jest do kupienia? Dobra, to jest, ale nie, nie. Nie ma. No to dziś kończymy ten odcinek. Do widzenia, widzowie. Pa.